W czwartym sezonie dziewczyny bardzo dorastają i gdzieś się zmieniają i, i po prostu jedna i druga zdaje sobie sprawę, że, że miłość to coś więcej niż bycie z drugą osobą.
Natalia odnalazła trochę siebie, znalazła jakąś pasję. Podejmuje decyzję najlepszą, jaką uważała na ten moment, czyli stawia na siebie. U Majki coś konkretnie się zmienia, ponieważ pojawia się w jej życiu nowy człowiek, nowy mały człowiek, Hania.
Która ma w tamtym momencie już tak ponad rok, więc widzimy już ją w momencie, kiedy to macierzyństwo jest w pełni, kiedy to już nie jest jej decyzja i świeża sprawa, ale coś, co staje się jej codziennością. Ponownie dziewczyny mają kontakt pierwszy raz od e, bardzo trudnego rozstania, które przeżyły, więc myślę, że dla Majki jest to szczególnie trudne, no bo, bo Natalia ma już nową osobę w swoim życiu, jest w związku i to takim bardzo szczęśliwym. Majka widzi to i to tym bardziej jakoś jej ciąży, jest to dla niej trudne, ale z drugiej strony już trochę odpuszcza.
Cześć, Sylwia.
Majka.
Cześć.
Cześć. Natalia ma poukładane życie, ma wspaniałą dziewczynę, którą kocha, ona ją kocha, także mm, ma świetną robotę, czuje się spełniona. Tylko właśnie tu jest ten problem, że znowu pojawia się Majka.
No chodź, śniadanie! Głodna jestem.
No chodź do mnie.
Chodź. Moja relacja z Natalią na pewno nie jest tak skomplikowana jak relacja Natalii z Majką. Jestem zazdrosna, na pewno, ale daję Natalii taką przestrzeń do, do wyboru.
To skończony etap w moim życiu. Mhm. Mhm. Mhm.
Pamiętasz Natalię?
No.
To chyba miłość mojego życia.
Najbardziej dotyka Natalię to, w jakim stanie spotyka Majkę.
Cześć.
Cześć.
Miałaś takie mokre włosy, jak się poznałyśmy, pamiętasz?
Bo jeżeli postać w danym filmie czy w teatrze e, ma jakieś przełamanie, jakąś nowość w swoim ustabilizowanym życiu, to to są zawsze ciekawe role.
E, zaraz nagrywamy scenę, gdy Majka ścina swoje włosy, czyli e, realnie znaczy to, że Ewelina też ścina swoje włosy. Czuję, że to jest jakoś, no to nie jest taka po prostu zmiana fryzury, tak, tak, że tak coś zmienię, tylko że to jest też taka jakaś zmiana wewnątrz mnie i jak słyszycie, mam bardzo poruszony głos i naprawdę, no jestem mega poruszona, ale bardzo też szczęśliwa, że mogę to zrobić też z wami, z taką wymarzoną ekipą i w tym kochanym przeze mnie projekcie, naprawdę <laughs> jestem poruszona.
Czwarty sezon opowiada o tym, czym naprawdę jest miłość, czyli nie o tych pocałunkach i ściganiu się, tylko o tym, kto jest z tobą w tych najgorszych momentach i w kim znajdujesz oparcie.
Dobra, stop, mamy po scenie. I po, wiecie, po wszystkim, nie? Koniec zdjęć. Koniec zdjęć.
Dziękuję, że jesteś.